Siemanko, z tej strony Baldi. Dzisiaj sobie pogramy w Insurmountable. Oczywiście na najwyższym poziomie trudności zwanym Insurmountable, czyli nie do pokonania. Dzisiaj mamy, gra nam proponuje dwie misje. W pierwszej będziemy szukać e, dziennikarza z jedną gwiazdeczką, w drugiej mamy zimne noce, ale w miarę spoko pogodę, z tym, że misja jest na dwie gwiazdki, więc może polećmy, e, polećmy poszukać tego dziennikarza. E, będzie zimno. Będzie zimno, więc, więc zobaczmy, co my możemy zrobić. Nic nie możemy, capacity mamy jakie mamy, czyli nie możemy wziąć nic cieplejszego. Rękawiczki mamy na zero przecinek siedemdziesiąt pięć, więc spoko. E, moglibyśmy od tak zwanej biedy zamienić butlę z termosem, więc może to zrobię. Jak ma być zimno. Mówią, że jest zima, to musi być zimno. Zobaczymy, jak tutaj zimno będzie. Zimne noce. Będziemy się starali jak najszybciej dojść do dziennikarza. Ach, dobra. Jest żurnalista. Dobra, lecimy. Gdzie my jesteśmy? pięć trzysta. Dobra. Zróbmy te dwie misje małe, a potem weźmy sobie G P S a i popatrzmy, gdzie też on może być. Idźmy do tego obozowiska. Udało nam się znaleźć jakieś raki. Spoko. Wejdźmy jeszcze do jaskini. Idźmy za, za zapachem. No dobra, spoko było. Mamy level upa, nic nie robimy. Tak, to będzie, to będzie energia, ciepłota, kiedy się obudzę. To może się przydać. Czy tam nie? Gdzieś tam, dobra. To idziemy gdzieś, gdzieś tam, tak? Zatrzymajmy się, odwiedźmy jeszcze to miejsce. Początek gry to nam za wiele nam nie robi. Jest kometa. To dobrze działa na głowę. Level up, oczywiście maksymalna ilość tlenu. Może nam się przydać. I powoli sobie tupiemy. Mniej więcej w kierunku, którym pokazał nam G P S. No dobra, mniej więcej gdzieś tam, więc coś tam będziemy sobie zygzaczkiem małym iść. Jest cienki lód. Nie, nie ryzykuję. Idę dalej.
Idę dalej. Najwyżej skręcę nogę. No tak, oczywiście, już musiałem się uszkodzić. Jest obozowisko, przeszukajmy to, choć oczywiście głowa mówi nie kradnij, nie kradnij. Rękawiczki z energią, więc nie bardzo chcę je mieć. Wolę mieć nałożone ciepłe rękawiczki. Mamy jaskinię, więc mam nadzieję, że wystarczy nam energii, żeby tam się e, dostać. Spróbujemy pomóc rannemu wspinaczowi, ale nie wiem, czy to się, czy to się da. Tak. Nie chciał naszej pomocy, nam się zrobiło smutno. Mm, dobra, energia, energia i tlen, kiedy się budzimy. No niestety nie wystarczy nam, nam siły. Więc idźmy tutaj, zatrzymamy się zaraz. O, tu się zatrzymamy. No i cóż, idziemy spać. Śpimy bez namiotu. Będziemy trochę się bać. Wiadomo, sami. Na szczycie góry. No i czego mi znowu zabraknie? Ach, zimno się zrobiło panu, w sensie mi. Strefa śmierci. Będę szedł powoli. Dobra, tu mi się nie powinno nic stać. Dwa tylko pola do zmarznięcia. A jednak kolano, ale dobra, nic się nie dzieje. Idziemy do <clears throat> jaskini, idziemy za dźwiękami. Uszkodziłem sobie klatę, nie no świetnie. Śpimy długo. Bardzo mało ciepła nam przybyło. Ach, bo dziś jest zimno i dlatego. Dobra. Ja już myślałem, że to nam się przekręci i będzie ciepło, czyli dziś jest zimno. Dziś musimy na siebie uważać. Musimy tam iść, ale jakoś tak nie widzę, jak to zrobić. Czyli tak, muszę dojść dookoła, dobra. Czyli idziemy w tę stronę. O, coś leży na ziemi. Zwłoki, które mi się bardzo nie spodobały. Tam jest fajnie, tam są cztery, cztery rzeczy obok siebie.
Jest jakiś handlarz nawet. Tak, tu nic więcej nie ma, nie chcę tutaj do góry wracać. Wyszedłem jak najszybciej ze strefy śmierci. O, mamy pierwszy punkt, tylko ja z tego co pamiętam, to tam go nie ma. Tam go nie ma wcale. No pohandlujmy, chłopaku. Czyli on by chciał jedzonko. Zabierze mi termos, da mi butlę, nie chcę. Po prostu da mi butlę. Nie chcę handlować. Nie chcę, bo to będzie słabe. Przeszukam namioty. Nie, na szybko to zrobię. Chociaż tu mi nie robi różnicy i tak cały po prostu jestem zmarznięty, ale za to mam dwie butle. Mamy level upa. Yy... Szybciej się poruszam w czasie, jak mam dużo tlenu. Yy... Albo jednak po prostu zwiększona ilość tlenu. Dojdźmy tu. Jest lodowiec. Obejdę go dookoła, bo tam mogę spaść. To mi się zdarzało. Dobra. No i co, dziennikarz? Eee, znalazłem go. Znalazłem go. Pierwszą wskazówkę znalazłem. Dobra. Idźmy się schować do tutaj, do jaskini. Tylko co mi to da? Idźmy za dźwiękiem. Użyjmy latareczki. Mamy termosik, więc generalnie spoko. Czy mi się opłaca spanie? To będę tlen i energię, ale stracę ciepło. Nie wiem, czy to jest ok. Po prostu nie wiem. Dobra, ostatnia rzecz to jest oczywiście to. I będziemy myśleć, gdzie możemy iść. Przeszukajmy ten obóz. Nic nie znaleźliśmy poza level upem. No dobra, gdy coś będę jadł, to będzie mi cieplej. Muszę to przeżyć generalnie. Czyli co? Jak pójdę spać, to nawet się ogrzeję, tylko sanity stracę. Ale przynajmniej prześpię całą noc. Powinienem zyskać plus siedem ciepła, więc tak, więc jest ok. No i teraz popatrzmy, w którą stronę powinniśmy iść. Nie w tą.
Mniej więcej gdzieś na wprost. No to idźmy mniej więcej gdzieś na wprost. Ja tu nie będę nigdzie zbaczać z trasy, bo to i tak będzie mnie bardzo dużo kosztować. Chyba tu lewą stroną bardziej się opłaca iść. O ile ja w ogóle mogę tędy przejść. Jest jakiś, jakaś, jakieś, jakaś skrzynia, ale skrzynia jest pusta. Jak tutaj dojść? Tutaj dojść trzeba dookoła, więc tu nie. No dobra. Na pewno wydaje mi się, że musimy wspiąć się na szczyt, więc tak czy siak i tak muszę iść do góry. Och, znowu jestem w strefie śmierci. No nic nie było. Ciekawe. To jest jakiś uskok, więc poświećmy, co tam jest. Mamy kijki. Na płaskim terenie mniej energii będziemy zużywać. Idziemy spać. Duży ubytek tlenu. Hmm. No tak. Muszę wejść, a potem zejść. Czyli jakby tak tędy. No, ślady jakichś stóp wielkich. Mogę zrobić to powoli albo szybko, więc ja to zrobię szybko. Zdobyłem bandaże. Jak będzie trzeba, to ich użyjemy. Dobra, idźmy, idźmy takim zygzaczkiem troszkę. No właśnie. Na pewno nie musimy wchodzić na sam szczyt, bo musimy po prostu to obejść. Idźmy tutaj. Tutaj może odzyskamy sanity. Oj, oj. Chcąc nie chcąc i tak muszę, muszę zaliczyć tutaj górkę. Słabo.
Ja pomyślę, czy mi się chce wchodzić. Wchodzić, ale to i tak chyba muszę. W tym kierunku nie. No właśnie, muszę tu uważać bardzo. Najpierw idźmy spać. Tracę sanity. Ja już go nawet nie, nie mam czym odzyskać, wydaje mi się. Więc zaczyna się robić niewesoło. W głowie mi się kotłuje. Ale idźmy, idźmy tutaj. Nie ma tu wskazówek. Aha, już widzę e, czterech murzynów, którzy niosą trumnę. Niewesoło panów zobaczyć. Jest kapliczka. O ludu, ciepłota albo energia. Dobra. Aha, tu jest zimno, więc cały czas ciepło tracę, ale tak, energię. Bo temperaturę to ja sobie spokojnie odzyskam, korzystając z termosu. No tam gdzieś mamy iść, no. No idźmy tam. No i w głowie już słyszymy głosy, czyli źle się dzieje. Dobra. Jak to mówią, one kozie dead. Trzeba będzie, to się umrze. Mhm. Trochę odzyskaliśmy sanity. Mamy level upa. Zmniejszymy sobie karę za spanie bez namiotu. No i gdzie my mamy iść? Gdzieś tam. Dobra. No, ciekawe jakieś odkrycie. Schodzimy w dół. Jest jakaś kryjówka. Zyskaliśmy jedzonko. Zyskaliśmy lepsze raki. Więc ja je sobie nałożę. I teraz tak, nie mamy tlenu, więc go uzupełnijmy. Temperatura. Sanity, energia jakoś tam poleci. Dobra.
Gdzieś tu? Gdzieś tu mamy iść, tak? Na pewno powinniśmy zejść jakoś niżej, żeby odzyskać trochę tlenu. Czyli gdzieś tu jeszcze, gdzieś musimy iść dalej za tę górkę. Dobra. Powiedzmy, że sobie pójdę w dół troszkę. Jutro znowu będzie zimno, więc to wszystko słabo wygląda. Nie widać nigdzie wskazówek. Śladów dziennikarza też nigdzie nic, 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 nic. Dobra, jeszcze raz. Może komu na wprost gdzieś, ale gdzie? Nic nie widać. Brakuje nam ciepła, więc, yy, więc to... Nie, tego już nie możemy nijak załatwić. No dobra, to jesteśmy zmarzluchami. I tyle. Nie wiem, ja pójdę chyba... No, jest już krytycznie. Będę sobie podskakiwał w miejscu. Po chwili czuję się lepiej. Eee, tak czy siak pójdę do tej jaskini, tam się prześpię. Zresztą nic nie widać. Eee, idziemy za wiatrem, co, czyżby znowu klata? No tak, tam gdzie wieje, tam dostaję w klatę. Kładę się spać na długo. Dobrze. Mamy wskazówkę odnośnie naszego żurnalisty. W końcu raczyła się pojawić. Zróbmy ten w ten sposób. Tu może sanity odzyskamy, albo ciepłotę. Musimy zaryzykować. Jest strefa śmierci. Dobra, sanity udało się odzyskać, bo było coś ciekawego. Jeszcze znowu coś związanego z tlenem. A dlaczego tu tak trzeba wejść? Nie chcę tak. Bardzo słabo.
I tak nie mamy czym się ogrzać, więc musimy iść. Bo będę tracił już życie, to widać na pewno. Dobra. Próbuję się trochę rozgrzać. Straciłem życie, ale udało mi się trochę. Niestety, to mi na niewiele pomogło, bo jeśli idzie o ciepłotę, to nadal jest źle. Oczywiście, że biorę herbatę. Chłop chyba wiedział, czego mi potrzeba. Wezmę sobie tą butlę z tlenem od razu. Mogę użyć bandaży. No i idziemy co? Tutaj będziemy musieli się przespać, wychodzi na to. Dobrze by było zejść ze strefy śmierci. Dobra, o. Wyszliśmy ze strefy śmierci, śpimy długo. Trochę stracimy ciepło i trochę zyskamy, bo rozpoczyna się ładny dzień. Jutro znowu będzie zimno, więc generalnie źle. Idźmy tu w dół. Zobaczmy, jak sytuacja. No są trudne tutaj jest zejście, są kamienie ostre. Idziemy, idziemy. Mamy drugą wskazówkę. Siedzi jakiś chłop. To jest pewnie on. Dobra. Doszliśmy do punktu. Fajnie. A chciałem zobaczyć, czy jeszcze będzie gdzieś jakiś punkt. To jeszcze bym coś zahaczył, ale dobra. No było ciężko, pomimo tego, że była to plansza z jedną gwiazdką. Były już momenty, kiedy było trudno. Dobra, zyskaliśmy to, zyskaliśmy capacity, maskę z tlenem, proszę bardzo, hełm, kask taki, no i ciepłą czapkę, więc zawsze coś. No i mamy event knowledge, bardzo fajnie. Szybka mapa, wydaje się. Ja nie wiem, czy te mapy są troszkę krótsze niż na tym podstawowym poziomie trudności, czy jak jakoś tak szybko mi te, te plansze idą, może dlatego, że wiem, że trzeba się spieszyć i po prostu przejść, nie zastanawiając się, nie chodzić bokami. No dobra, jak wam się podobało, tak jak mi, zostawcie łapkę w górę, lajkujcie, subskrybujcie, czekajcie na następne odcinki. Do zobaczenia i do usłyszenia.